Ja będę nagrywał.
O, ogólnie gdybym miał tamten się wydobywać, a...
No mówiłem, że nie będzie działał komin.
Wiem, bo były chujowo zrobione.
Łocie panie! Ja pierdolę.
Igły by się przydały, igły tu by były dobre.
Ta.
No kurwa, byś mu sobie pomógł, a nie.
<laughs> No nie, bo nagrywam. Jak mam niby to wrzucić na kanał?
No kurwa, no i się spaliło, to trawą musimy palić.
<laughs> Tak. Jest morał. No więc wiecie, drodzy widzowie, palcie trawkę, bo to zdrowe. To tyle na dziś, nara.